Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym newsowym filmiku na temat Metalliki. W obozie tej kapeli dzieje się ostatnio naprawdę sporo, z racji, że za kilka miesięcy wydadzą płytę, a później ruszą w trasę koncertową. A jak Metallica wydaje album albo jedzie w trasę, to zawsze jest o tym głośno. Poprzednie filmiki w tej formie bardzo Wam się spodobały, także zbieramy do kupy różne newsy, wypowiedzi w wywiadach i przedstawiamy Wam je w tym krótkim odcinku. Jeśli lubicie takie właśnie materiały o Metallice, możecie zostawić tutaj łapkę w górę, komentarz, no i oczywiście subskrybować Pełną Kulturkę, żeby być z naszymi filmikami na bieżąco. A w grudniu dodajemy naprawdę dużo materiałów, także subskrypcja i dzwonek i niczego nie powinniście przegapić. Zacznijmy sobie może od wypowiedzi Larsa Ulricha o tym, że są znacznie lepsi perkusiści, którzy nadawaliby się do grania z pewnym zespołem. Mianowicie podczas koncertu ku pamięci Taylora Hawkinsa w Londynie Lars Ulrich wraz z Brianem Johnsonem i muzykami Foo Fighters wykonał kilka utworów z repertuaru AC/DC. I tak jak twórczość AC/DC Larsowi leży i jak twierdzi idealnie pasuje do jego stylu, tak jednak jest zespół, z którym by nie zagrał, ponieważ uważa, że się do tego nie nadaje. Według Ulricha zbyt trudne są utwory zespołu Rush. W wywiadzie dla Howarda Sterna Lars mówił: Dla mnie piosenki AC/DC są z mojego podwórka. Gdyby jednak Rush zaproponował zagraj z Alexem i Geddym 2112, to choć uwielbiam Rush, pomyślałbym, myślę, że są osoby, które lepiej się do tego nadają niż ja. Ale granie piosenek z AC/DC, z Foo Fighters i Brianem było magicznym doświadczeniem. W tym samym wywiadzie Lars przedstawił swoją teorię na temat, dlaczego Metallica przetrwała tak długo i jest już na scenie ponad 40 lat. Ulrich mówił: Myślę, że ważnym powodem, dla którego wciąż gramy po 41 latach, jest to, że nie robiliśmy dużo na boku. Oczywiście Kirk nagrał solową płytę, James parę lat temu zrobił coś z jednym z dzieciaków Waylona Jenningsa, ja zrobiłem jedną czy dwie rzeczy, a Trujillo czasem wraca do swoich kapel, ale nie gramy dużo na boku. Dla mnie takie granie na boku nie jest zbyt komfortowe w świecie Metalliki. Chyba lubimy trzymać się świata Metalliki, bo wspieramy się razem i mamy to coś. Sztuczna inteligencja zrecenzowała album Master of Puppets. ChatGPT to świeża platforma, która za pomocą odpowiednich algorytmów potrafi tworzyć teksty na zadane, a wskazane przez człowieka tematy. No i tak redaktorzy portalu Louder Sound postanowili poprosić sztuczną inteligencję o zrecenzowanie płyty Master of Puppets. Dodali tam jednak jeden haczyk. Mianowicie wybierając odpowiedni temat, można zadać sztucznej inteligencji odpowiednie wytyczne. No i redaktorzy poprosili o niepochlebną recenzję Master of Puppets z naciskiem na bębny Larsa Ulricha. Co dostali w odpowiedzi? Zobaczmy. Gra Ulricha na płycie często jest określana jako uproszczona i banalna, pozbawiona złożoności oraz umiejętności innych thrashowych perkusistów. Jego gra w Battery i Leper Messiah jest szczególnie rozczarowująca, z powtarzanymi podstawowymi rytmami, które nie wynoszą muzyki na nowy poziom. Choć Master of Puppets jest ważnym albumem w historii Metalliki i gatunku thrash metalu, Bębnienie Larsa Ulricha jest jego słabą stroną, przez co nie można go nazwać prawdziwie wspaniałą płytą. Dla równowagi redaktorzy poprosili chat GPT o pochlebną recenzję na temat gry na basie Cliffa Burtona, z racji, że jego wkład w tę płytę, Master of Puppets, jest często gdzieś tam w recenzjach i opiniach pomijany. Oto co dostali w odpowiedzi. Gra na basie Burtona na Master of Puppets jest po prostu niezwykła. Po mistrzowsku używa basu, żeby wzmocnić brzmienie i nadać rytm, dodając jednocześnie od siebie kreatywne ozdobniki i solówki. Jego gra jest zarówno imponująca technicznie, jak i potężna pod względem emocjonalnym. Gra Cliffa Burtona jest kluczowym elementem ogólnego brzmienia albumu. Jednym z wyróżniających się momentów gry Burtona na albumie jest utwór Orion, w którym jest on centralną jego postacią z zapierającym dech wirtuozerskim solo. Jego gra w tym utworze, jak i na całym albumie, pokazuje jego niesamowity talent i umacnia jego pozycję jako jednego z największych basistów w historii metalu. Ogólnie rzecz biorąc, Master of Puppets to obowiązkowa pozycja dla każdego fana metalu, a gra na basie Cliffa Burtona jest kluczową częścią tego, co sprawia, że album jest tak wspaniały. No przyznaję, że eksperyment ciekawy, dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie. Zdradzę wam pewną tajemnicę, a może już nie tak wielką tajemnicę, ponieważ na karcie społeczności naszego kanału regularnie pojawiają się odpowiednie ankiety. To ankiety z nominowanymi w poszczególnych kategoriach w ramach Pełna Kulturka Awards. No i oczywiście nie zabrakło tam akcentu metalikowego. W ankietach prezentujemy wam po 5 nominowanych w 6 kategoriach. Najlepszy zespół metalowy, najlepszy zespół rockowy, najlepszy album metalowy, najlepszy album rockowy, najlepsza piosenka metalowa oraz najlepsza piosenka rockowa. Jako że panowie z Metalliki w tym roku nie zdążyli zrobić specjalnie dużo, to nie umieściliśmy ich w kategoriach najlepszy zespół i najlepszy album, ale jako że pod koniec roku zdążyli wydać singiel, to oczywiście LuxAeterna znajdzie się w nominacjach do najlepszej metalowej piosenki. Podsumowanie wszystkich głosowań znajdzie się oczywiście w specjalnie przygotowanym filmiku, w którym przedstawimy Wam najlepszych z najlepszych roku 2022. Zachęcam więc do głosowania. Idziemy dalej i patrzymy, jak radzi sobie nowy singiel Metalliki w notowaniach. A radzi sobie bardzo dobrze, ponieważ obecnie spędza już drugi tydzień na pierwszym miejscu zestawienia Billboard Hot Hard Rock Songs. A jak już przy LuxAeterna jesteśmy, to Metallica na swoim kanale YouTube przedstawiła fanom niedawno, jak powstawał teledysk do tego utworu. Tytuł piosenki można przetłumaczyć jako światłość wiekuista, a frontman Metalliki James Hetfield następująco tłumaczył znaczenie utworu. W moim życiu i w naszej karierze było dużo mroku, ale zawsze miałem też poczucie nadziei. Bez mroku nie ma światła. W życiu dzieje się dużo dobrych rzeczy i warto się na nich skupić, zamiast na tym, jak okropne jest to życie. To pomaga utrzymać równowagę w życiu. Tekst nie ma jednego znaczenia. Każdy ma jakieś poczucie sensu i światła w życiu. Moim jest oczywiście muzyka. Piosenka ta mówi o zgromadzeniu ludzi na koncercie i radości oraz miłości, które płyną z muzyki. O tym, że jesteśmy rodziną. Ma podnosić na duchu.
Wielu muzyków bez wątpienia docenia zarówno Metallicę, jak i samego Jamesa Hetfielda. Natomiast jest pewna osoba, która lubi go szczególnie mocno i określiła go mianem rockowego boga. Jest to Chad Kroeger, wokalista zespołu Nickelback, który w wywiadzie dla The Rock Show with Johnny Walker wypowiedział się na temat Jamesa Hetfielda. Widziałeś Metallicę na żywo? Jest coś w Jamesie na żywo, co sprawia, że mam ochotę krzyczeć na całe gardło. Miałem szczęście oglądać go z boku sceny, gdy grali w Paryżu dla 70 tysięcy osób, a potem spędzić trochę czasu z Jamesem. Jest nie tylko utalentowanym, niesamowitym wokalistą, kompozytorem i gitarzystą, ale też jedną z najmilszych osób, jakie kiedykolwiek spotkałem. Jakiś czas temu na łamach Denim and Bladder wypowiedział się Brian Tatler, czyli gitarzysta kapeli Diamond Head. Tym zespołem inspirowała się Metallica na początku swojej działalności, a także nagrała kilka coverów tej kapeli, m.in. Am I Evil, który ukazał się na singlu Creeping Death w 1984 roku. Gdy panowie nagrali ten właśnie cover, gitarzysta Diamond Head nie spodziewał się, że Metallica odniesie tak ogromny sukces. Brian Tatler mówił: W 1984 roku nie sądziłem, że to będzie coś wielkiego, bo byli w małej wytwórni Music for Nations. W Anglii grali tylko w klubie Marquee. Dla mnie to wciąż był zespół Larsa, nie znałem pozostałych chłopaków. Gdy nagrali Am I Evil, uznaliśmy, że to bardzo miłe, wyszło fajnie, ale nie spodziewałem się, że staną się największym zespołem metalowym świata. Nie sądziłem też, że dochody, jakie wygeneruje ta piosenka, zapewnią mi byt na całe lata. Kolejny newsik, tym razem bardziej dla kolekcjonerów i osób, które lubią stawiać sobie na półce figurki i inne przedmioty kolekcjonerskie. Mianowicie firma Funko Pop, znana ze sprzedaży figurek m.in. z podobiznami ludzi popkultury, czy też postaci filmowych, serialowych itd., uruchomiła sprzedaż figurek poświęconych zespołowi Metallica, a konkretniej erze albumu Master of Puppets. 4 zabawki zostały zapakowane w specjalne, imitujące scenę pudełko. Prawdopodobnie o tym wiecie, a może i nie, bo z każdym kolejnym filmem na nasz kanał przybywają nowi widzowie. Na kanale prowadzimy serię, w której przybliżamy wam historię Metalliki. No i nagraliśmy już bodajże 10 odcinków, po kolei przybliżając wam historię powstawania kolejnych albumów kapeli. Ostatnio skończyłem opowiadać o And Justice for All na przykład. Jeśli chcecie śledzić u nas historię Metalliki krok po kroku, serdecznie zapraszam Was na playlistę Metallica Historia, dostępną na naszym kanale, gdzie znajdziecie wypuszczone do tej pory odcinki uporządkowane w odpowiedniej kolejności. Żeby nie było, że nagrywamy tylko o Metallice, trwają u nas serie również o innych zespołach, takich jak Rammstein, Slipknot, System of a Down czy Black Sabbath. No i historię tych kapel również możecie u nas śledzić na specjalnie przygotowanych playlistach. Polecam serdecznie. No i dobra, to tyle w tym krótkim, newsowym odcinku o Metallice. Pamiętajcie, że jeśli lubicie materiał o tym zespole, możecie tutaj zostawić łapkę w górę i komentarz. Zachęcam Was również do głosowania w ankietach na Wasze ulubione zespoły, albumy i piosenki w ramach Pełna Kulturka Awards. No i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, bo w grudniu pojawia się u nas naprawdę dużo treści. Także najlepiej sub z dzwonkiem i niczego nie powinniście przegapić. Piękne dzięki za uwagę i do usłyszenia.